Halo, halo, cześć, siemano, jak się nagra bez dźwięku, to będę wkurzony, ponieważ kupujemy
Apartament on kupuje za dwa miliony.
tak, tak dla beczki, beczuni, a więc zostawcie łapencję w górę, a ja pa-, e, muszę, właśnie, idzie, idzie i jesteśmy w ogóle sami, jest godzina dwudziesta trzecia coś.
No. Zostawcie dziesięć łapek w górę.
Y, nie, wiesz co, ja, ja jadę się flexować swoim Bugatti i ben, jadę obrażać policjantów. Albo pa, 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 poczekaj. Y,
Aha. No i poczekaj, poczekaj na mnie.
Gardzę tu ludźmi w tramwaju.
Robimy...
Jeżdżę z Lambo pomału.
Siema. Ja też mam Lambo, dawaj jedziemy wkurzać policję.
Tak, normalnie. Nie no, wiesz, ja dzisiaj, dzisiaj nie chcę. Dzisiaj robię coś innego.
Nie, nie gadaj.
Popatrz na mój stan.
O!
Nie!
O! Join, weź, weź mnie dodaj.
Nie! Nie! Nie!
Weź mnie dodaj.
No dodałem cię.
Dodaj mnie, o.
Jaki skam tu jest! Jakie to małe!
Ja! <laughs> Ale na beczunia beczku nie można położyć. Ale masz chociaż ładną kuchnię zrobioną.
Dole.
Um, powiem tak. No. Nie będę nic mówił. Po prostu nie będę. Nie, nie, ja nie chcę nic mówić, nie chcę się śmiać, tu jadę. No. Um, tak. Karol, jak nie chcesz się odzywać, to może ja coś powiem. Dla Beki, jak on kupił dla Beki, to ja powiem coś dla Beki. Zostawcie tu osiem miliardów łapek w górę, to skoczę z dachu na wideo. Siema Karol, jak tam się czujesz z wydaniem dwóch milionów?
Weź, wiesz.
Karol, Karol, spokojnie, o, samolot, mogę się karnąć?
Wiesz co? Nie dener-, nie denerwuj mnie nawet.
Ej, stój!
Je, idę się zabić.
<laughs> Co? Karol, stój, nie umieraj. Jeszcze tyle do przeczytania za tobą książek jeszcze jest.
To jedyny.
Daj się karnąć, please.
Nie ma szans. Idź se do mojego apartamentu.
<laughs> No.
A, ludzie! Ja nawet nie trzymam...
Nie no.
O! Ja nawet nie trzymam ani myszki, ani klawiatury. No dobra.
Co to jest? Fire Station.
<coughs> No. No, tak się kończy, jak się jest e, tym takim człowiekiem.
Nie no, nie, pła- nie płaczę na serio, nie.
I się... No to to tak naprawdę był prank, na pewno da się to wycofać.
Nie.
E, no.
Pisz do neta, czy da się wycofać kupno apartamentu.
Eee, dobra, sprawdzę. A jak się nie będzie dało, to ty będziesz załamany.
Ale no porównaj sobie ten za dwa miliony, o, takie gówno, sterta niczego, a teraz jadę do tego za sto tysięcy.
Czy da się wycofać?
No ja po prostu jestem załamany, no.
Czy da się wycofać kupno?
Apartamentów w Vehicle Simulator. Weź to sprawdź, proszę cię, no.
E, nie ma tu takiego czegoś jak... Nie, nie da się.
Aaaa. Aaaa. Dobra.
No przykro mi.
Chcesz się może pościgać?
Co?
Ja teraz jadę do apartamentu za sto tysięcy.
A na plaży...
Apartament za sto tysięcy zdecydowanie jest lepszy.
Na plaży... Aha. Karol, wiesz, ja teraz zebrałem skrzynkę High End za sześćdziesiąt. Tak. Boże, ale gówno. A to ogar...
A rozumiesz to, że wycofa... wycofali mi apartament? Nie mogę do sw- nie mogę do sw- nie mogę wejść do swojego apartamentu.
Ja. Najgorzej.
O, dwie skrzynki centralnie obok siebie. Nie! Jaki złodziej! Ale, ale, poru- ale rudziak!
<laughs>
Ale dwie mi zabrał!
Dobra, to teraz robimy opening.
Wiesz co? Wiesz co, ja...
Open.
ja... Nie...
O, Kamala dostałem rare i teraz standard.
Która jest w ogóle godzina?
I Trona. Ja idę założyć Trona na swój samochód. Jedziesz ze mną?
A więc ja już nie gram, ja teraz się dorabiam na skrzynkach.
Zobaczyć? <laughs> To otwieraj sobie skrzynkę. O, tu jest.
Daj mi... Daj mi pieniądze.
<sighs> Daj mi pieniądze.
Biedny.
Mm, tron.
Hmm.
Ja pierdolę. Wiedziałem.
Spokojnie.
Wiedziałem, żeby tego nie robić.
O, patrz, takie coś mam.
O, yellow nitro.
Ale gówno, weź mi to. Wyłącz mi to, wyłącz mi to, leopard. Nie to. Yy, neon, neon.
Green nitro.
Co tam, Karol? Płaczesz, czy nie?
Nie patrzę, czemu miałbym płakać.
No, to jest dwa miliony. Ej, skąd ty już masz dziewięćdziesiąt tysięcy?
Jestem...
Lol.
O, silnik level trzy. Skrzynki otwieram. O, Prolongis. Wiesz co? Nie chcesz może ze mną nagrać innego trybu?
Możemy, jak chcesz.
Tak.
Jakiś taki od początku.
A więc y, to jest ostateczny koniec y, tej serii. Y,
Tak, bo jakby już Karol miał wszystko, nie było nic oprócz y, najdroższego auta za dwa, za, za, znaczy nie najdroższego auta.
weź wejdź jeszcze na serwer, ja dokończę otwiera opening skrzynek.
No dobra, no. Hej, wiem.
Ja.
Ale no, szkoda mi ciebie, no ale wiesz.
Ju, jutro po prostu wejdę na ten serwer. Znając życie, jutro wejdę na ten serwer takie halo, gdzie moje pieniądze? Ale szczerze, w serduszku chciałbym, żeby y, wystąpił jakiś gówniany błąd gry y, i żeby cofło, cofło mi to wszystko.
<laughs>
Albo jak
No to chodź na spawna.
jestem.
O, jesteś. No chodź, staniemy obok siebie.
Idę do twojego auta.
A może...
No co ty w tym aucie gównianym masz? Hmm. Ludzie, ludzie, ludzie.
Ale za... też masz więcej hajsu niż ja. Na razie sobie zarabiasz.
No i co ja ci mogę powiedzieć? A off-road tears.
Zaraz będzie, za, też będzie za, może za jakiś czas będzie, będzie wrzucony odcinek z jakiegoś innego.
Orange nitro. Ja pierdzielę.
A też nie było już co robić. Chodź na film.
Tak, nie było co robić, ale mogłem zrobić cokolwiek. Mogłem.
O, dostałem achievementa Movie Night.
Serio? Ja pierdzielę.
A?
A ja nie dostałem. Poczekaj tu.
Co to? Czemu to jest lina? Halo? Ci, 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 czemu to jest lina? Poczekaj na mnie.
Mm. <laughs> Nie.
Poczekaj, spróbuję, u, spróbuję coś zrobić.
Te linie nie da się wejść.
Pa, mój... Pa, pa.
Ale żeś se gówno kupił.
Wiem, ja też właśnie dzisiaj wydałem czterysta tysięcy, z czego dwieście poszło na ten motor.
Jedź do dealershipa. Wiesz, tego dla...
Gość, jak to bokiem.
Tego dla biednych. Wiesz gdzie.
Wiem, jedziemy. E, tyłem może będzie lepiej. E,
No i co ty zrobiłeś?
chwila. Wsiadaj do tego.
Wiesz co, ja wolę jechać mm, własnymi, własnymi bezpiecznymi autami.
Ja będę, ja będę twoim Uberem.
Jedź.
E, bo to auto się nie chce włączyć. O trochę. Dobra, już. Żartowałem.
Jedź. Ma stary silnik. Ile się rozpędza?
Na razie sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt!
dwieście, dwieście, dwieście dwadzieścia dwa.
Stój! Stój, to chyba jakiś żart. To mnie na... To za duże koszty. Za duże koszty. Za duże koszty. O.
Dobra. E, daj, ja jestem twoim Uberem. Proszę wsiadać.
Jedź.
Jedziemy.
A ile to wyciska?
Na razie sto.
sto. Zbankrutuję.
Możemy moim pojechać, zobacz. Będzie bezpieczniej.
A nie wiedziałem, a nie mówiłem, że
Jedziemy. E, może sobie usiąść. Nie, nie.
A już ci oddawałem do box.
Stój, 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 stój.
Co? O, dobra. O, skrzynka. Jaka? Zielona, zielona. Dwie zielone.
Ja biorę. Muszę odrobić straty.
To bierz. To ja wezmę jedną chociaż. Jestem najbiedniejszy też. Jesteś, jesteś bogatszy niż ja, więc wezmę jedną.
Tak.
Od razu open.
Ty przy... Wiesz co?
O, cit citrus. Citrus.
O, biorę tamtą, co tam jest skrzynkę.
Uuu, dobra, to idziemy. Ja...
Nie to, że wziąłem od ta.
To to jest zielona.
Ja ją wezmę.
Bierz, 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 bierz. Ja poszukam jakiegoś auta.
Muszę. Poczekaj, poczekaj, stój tu.
Bezpie...
Dam ci mój, daj, dam ci mój motocykl.
Bezpieczne auto.
Ten motocykl, jestem pewny, że tamten, ile wyciągał tamten biały? Tak, y, jeden do jednego.
Mój?
Nie, tam, tamten biały, co ja ci dałem, Volkswagen.
Tamten. Mój tamten?
Ile on?
Mm, nie wiem.
Okej. Ale ja mówiłeś, że sto. No to, no, no to ten, ten jestem pewny, że wyciąga niecałe dziewięćdziesiąt. Więc ten nie narazi mnie na zbyt duże koszty.
No tak. Poczekaj, ja mogę sprawdzić mojego kłada jakby... Chodź, mój kład jest bezpieczniejszy.
A ja nie, ja nie będę ci potem oddawał. A, a motor jest wolny i mało pali.
Nie, ale ja mnie nie stać. Dobra. Nie w tą stronę.
Chodź.
Stówkę jedziemy równo.
Równo stówkę? Nie no, pane, weź. Ja wolę na pieszo. Ja.
<laughs> Ja też, ja idę sobie zobaczyć.
Ekologicznie.
Tak, o, no, dokładnie.
Maska.
Zobaczmy.
Maska.
Trzeba...
Przysz... Halo, gdzie tu jest y, jakiś, nie wiem. Kto ten sklep prowadzi?
Co?
O, pięć tysięcy!
Nie wiem.
To będzie ekolo... A, mam. Mam już.
Też go.
A, jakiś bardzo ekologiczny auto.
I cała złota maska ma jest.
Potrzebuję. O, ten może. Nie tego mam.
Ale to jest koks.
A,
Jedna.
Tego nie... Mm, może to, zobacz. Takie wolne.
to. Mam to.
Masz to? A to co to?
Tamte mam. Ten.
O, dobra, sobie to kupuję.
O.
Nie stać mnie.
Nie, ten będzie pewnie za szybki. Ten za szybki. O, ten złom.
Hmm.
Ten złom będzie idealny. Nie, za szybki. O, ten, a ten złom, a nie mam go.
Maska Ghostface'a za
Ja już mam jakieś fajne autko nawet.
Tego mam? O, tego nie mam.
Chodź. Ja mam, ja mam, ja mam już auto takie. No gościu, Passata kupiłem, chodź. Za pięćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt tysięcy to jest za drogo. Dobra. Mm.
Gościu, wiesz, że taki Passat jedzie dwieście.
Dobra, wezmę te, tego Mustanga za osiemdziesiąt, bo nic tańszego nie znajdę. Ale wezmę, wezmę, we, wez, wezmę białego, bo zmiana koloru y, ciężko kosztuje.
O, mam auto, mam auto, mam auto.
Dobra, no to wezwij, jestem twoim Uberem. Jakieś gówno. Jakie autko żeś kupił?
Najtańsze, które mogłem. No nie, naraziłem się na koszty. Wys- ja.
Oh no.
Nie no. Ja, ile ja pieniędzy straciłem.
Ej, bo to jedzie dwie, ej, bo to jedzie trzy,
Ile?
trzysta. E, e, do widzenia.
trzysta? Ty, ty, wy.
Do widzenia. <laughs>
Co to ty? Przecież to tyle pali.
Patrz, chodź na moje. Moje jedzie mało, chodź. Zobaczymy, ile to jedzie.
Ale ja ci nie będę oddawał za benzynę. Czyś ty zgłupiał.
Nie, ale czekaj, zobacz.
O, a ten, ten ile?
Poczekaj, ej.
Szybko.
Już jadę. Już jadę.
Szofer.
<laughs>
Ile wyciska? Tylko nitro.
To?
Co? Nitro. Nitra nie wciskaj.
dwieście dwadzieścia. dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia, ale nitra nie wciskaj. A, co to, co to za niebezpieczne?
Ja już wysiadłem. Ja mam, ja mam swoje auto, które jedzie.
A ten ile? Ten chyba już był testowany.
Tak, tamten dużo jechał. Ale mogę jeszcze raz jechać. Chodź. Jedziemy zobaczyć.
Ten auto, auto kosztowało na y, złomie y, pięć tysięcy. Ile jedzie?
E, na razie... No do dwustu by doszło. To by...
Nie, coś, co to za, za drogie to jest?
Panie, zobacz pan mój sam.
Nie, nie zezwalam.
Na pewno, ja, ja ze swoich kosztów mam jeszcze przy so... mam na banku dwa, dwanaście tysięcy.
O, kupiłem nowe auto przez internet.
Nawet nie będzie pan... O, dobrze, to też za chwilę jeszcze raz. dwieście.
Ile?
Ja pani dwieście szesnaście, ja panie mówię, to jest moje, to jest najwolniejsze auto, jakie może być.
Ale paliwo na pana koszt?
Tak, na mój koszt.
Ile wyciska?
No, prawie stówka.
Och, prawie stówkę. A jakie tu są auta?
O nie, pan się ten zgubił.
Wie pan, ja muszę teraz bardzo być oszczędnym. Za y, paliwo oszczędne. O, widzę pana auto się dymi. No jak się dymi, to znaczy, że jest może nie do końca bezpieczne, ale znaczy, że jest pewnie y, tanio. Tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze. To bardzo mi miło.
Chwila, skręcimy tutaj na chwilę.
Jestem y, Karol.
Albo nie, nie skręcamy.
Widzę, że auto jest y, bezpieczne, wolne i nie obciąża pana na wysokie koszty, tak jak mój apartament za dwa miliony!
Tak. <laughs> Tak. Jedziemy sto na godzinę.
sto na godzinę, a to nie za szybko, pane, to dużo pali. sto na godzinę. Ech, no, no, no i co ja panu mogę powiedzieć, no. Mój apartament za dwa miliony. Oby była jakaś cofka, proszę pana, bym się tak ucieszył.
Mhm. Tak.
A jeśli jutro nie będzie cofki i to wszystko mi przepadnie, to wie pan co, co robię? Ja, ja powiem tej grze, w dupę mnie pocałuj i idę na inny tryb, nie?
Mhm.
Tego za wiele, żeby ta gra mnie tak na czas skamowała. Ja tu spędziłem kilkaset, kilkaset godzin na tej grze spędziłem.
O, dobrze, podjedziemy na sobie tu coś kupić.
Y, y, a, a no może troszeczkę mniej. Gitara za tysiąc, dwa tysiące. Ja mam za, to ja mam tą za pięć, ale kupię tą, tą za jeden, żeby nie obciążać mojego portfela na zbyt wysokie straty.
No mam ten naj... Też.
Tą za, tą za dwa kupię wnuczkowi, ma urodziny.
<laughs>
Lala! Moje dwa miliony! Oddaj! Gro, la, la, la! Przez te dwa miliony, które straciłem, oszalałem! Gro, oddaj mi moje pieniądze! Raz, dwa, la, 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 la! Jak panu się podoba moja gra na gitarze?
Bardzo ładnie.
X D. Ale proszę pana, w tych czasach wszystko naraża, każdy chiński badziew naraża na, na ogromne koszty.
Tak, tak. Ja, ja na chwilę sobie coś tu podjadę zrobić.
Jezu, jakiś...
Proszę pana, w tych, w tych czasach po prostu raz <clears throat> byłem ostatnio w swoim apartamencie za sto tysięcy, byłem bardzo dawno temu. I rozumie pan, że opłacałem to mieszkanie, każdy miesiąc opłacałem, a i tak przyszedł mi komornik y, i ukradł mieszkanie.
Tak? Hmm.
To źle, bardzo źle.
No.
Um,
Gdzie pan mnie zawiózł? To są za drogie auta.
ja coś, coś tylko patrzę chwilę.
<coughs> Ja nie mogę. Ja wolę na, na deszczu moknąć.
Biuro.
Już idę, już idę do pana. Już wziąłem, wypożyczyłem jednego czarnego.
Gro, oddaj mi dwa miliony! O, o, o! Przez te dwa miliony oszalałem!
Proszę wsiąść, proszę wsiąść. Proszę wsiąść szybko, szybko, szybko.
Posrało pana za drogie.
Szybko. No szybko, to nie, be- nie, nie będę jeździł bardzo szybko.
A na koszt wypożyczalni?
Tak.
A no, pan, mogłoś pana tak od razu.
O, o, o!
No, w tym momencie mogę powiedzieć, że zacząłem grę od nowa.
No.
Ej, a jak się raz użyło kodu... Yy, S, U, C,
To już się, się raz go nie, jeszcze raz się go już nie, nie użyję.
K. Jak był ten kod? Nie, on mi jakoś inny był.
Subskryba.
A, invalid code profit, nie wiem, nie wiem. Suc, jak? Subscribe, nie.
Subscribe.
S, S, U, B,
U, B, C, C, R, I, B, E.
S, C, R, I, B, E.
Apokalipsa, apokalipsa.
O Boże, ale drogie kupić.
A, już używałem. Jest tu coś do jedzenia.
Tak, trzeba coś do jedzenia kupić.
Proszę pana, mogę pożyczyć pana auto? Dziękuję, proszę pana bardzo. Mus, muszę jedną rzecz zrobić. Miałem tą rzecz zrobić. Ach.
Ja żyję. Gdzie pan? Halo? Dobra, chodź na inny tryb już.
Tak, do zobaczenia, moi kochani. Wesprzyjcie mnie lajkiem, abym nie musiał, nie, nie musiał płakać za tym, że straciłem dwa miliony. <laughs> Do zobaczenia.